Historię, tutaj szukałam czegoś na ratunek moim rodzicom, bo mój tata jest onkologiczny, walczy już 6 lat. Mama tam miała problemy z żyłami, z serduchem, migotania przedsionków. No i jak tutaj u mamy zaczęło się stabilizować wszystko, kardiolog nawet powiedział, że już od kilku lat nawet takich nie miała fajnych, ładnych wyników. No to tata tak troszeczkę sceptycznie podchodził do tego. Ale jak się okazało, prawdopodobnie po szczepionkach, tak przynajmniej większość mówi tutaj, zaczęły mi się zwiększać niestety markery nowotworowe, badania się znacznie pogorszyły, no i musiała nastąpić zmiana chemii. Dostał tata chemię taką nowoczesną w Opolu. My jesteśmy spod Krakowa, więc on tutaj na Kopernika 6 lat się w Krakowie leczył, no i pojechał na tą chemię do Opola. Tam zrobili mu badania, oczywiście te markery za wysokie, badania złe, nie kwalifikował się w ogóle do podania chemii. No i tak przyjechał z kwitkiem do domu z powrotem, te kilkaset kilometrów. No i dostał taki czas od poniedziałku do piątku. W piątek miał się znowu zgłosić, zrobić coś cudownego, <laughs> co by mu pozwoliło tą chemię wziąć. No i tata jednak się troszeczkę ocknął, przyszedł do mnie. <laughs> Dzięki Bogu, mówię, tato, czekałam na to, żebyś ty sam po prostu przyszedł do mnie, bo już od 2 ponad miesięcy prosiłam go, żeby chociaż spróbował i nakleił chociaż jednego plastra, ale tata jakoś nieugięty był, mówił, że ma swoje super suplementy, reishi, olej zinzino i tak dalej. Ja mówię, ale to nie jest regeneracja, tylko to są po prostu suplementy, tak? No i tata nakleił te 4 dni ten nasz X3. Tam dzień wcześniej sobie wziął też glutation, dałam mu. No i pojechał na tą chemię znowu tego Opola w piątek. Zajechał, lekarz zrobili znowu tomografię, markery się zmniejszyły, wszystkie badania, po prostu lekarz nie mógł uwierzyć, zestawiał te badania z poniedziałku z tymi z piątku i po prostu powiedział, że nie, no to jest jakiś żart, bo tutaj są badania chorego człowieka, a tu są badania jak normalnie zdrowego człowieka. No, także właśnie no, wspaniała historia, bo tata dostał chemię, dalej jest w projekcie, bo jeżeli tutaj by nie zadziałało to, 2 razy mu odmówią chemii, no to górnik emerytowany po prostu przychodzi na chemię, którą sobie musi sam płacić. Taki mamy NFZ w Polsce. Tata już załamany był, bo no, przewyższało to jego emeryturę po prostu. Te parę tysięcy przewyższało emeryturę, którą dostaje i no po prostu jak człowiek chce żyć dłużej, jak przyjmowanie chemii, no to po prostu musi sobie za to zapłacić. Także na razie jest na tym projekcie wspaniałym. Działamy z X trzeci tydzień. Badania się coraz bardziej poprawiają, te zmiany się wyciszają, bo też miał na wątrobie przerzuty, zwapniają się te rzeczy, już też tomografię miał drugą. No ja jestem przeszczęśliwa.